jeden zero to jest tylko pozytywność, dwa zero to już wchodzimy w tą negatywność, a trzy zero jest wtedy, kiedy my wybieramy tą pozytywność, ale nie z poziomu ucieczki od negatywności, tylko z poziomu akceptacji negatywności, integracji jej wewnętrznie i nadal wyboru tego, co jest spoko. Nie ma w tym już wtedy strachu. Duchowość jeden zero to jest wtedy, kiedy my mamy opór do tego, jak jest i z tego poziomu chcemy wszystko pozytywne. A duchowość trzy zero jest wtedy, kiedy nie ma w nas żadnego oporu do tego, jak jest, czyli akceptujemy te wszystkie pozytywne i negatywne rzeczy i, i tak używamy naszego świadomego umysłu do kreowania naszej rzeczywistości w sposób, jaki chcemy. Tego, w jaki sposób kreujemy naszym świadomym umysłem, też będę uczyła w procesie przebudzenia, więc jak ktoś jest zainteresowany, to skontaktujcie się ze mną, bo przez osiem tygodni będziemy przerabiać i podświadomość, i świadomość, i jeszcze nadświadomość, czyli jak łączyć się z intuicją, otwierać trzecie oko i takie tam rzeczy.